Siemaneczko, moi mili, to jest taka szybka wiadomość, taka krótka piłka, spowodowana tym, że od soboty YouTube strasznie mi się doczepia do filmów. No i mogą z tego być kłopoty, jakieś tam czerwone światełko, jakiś aktung mi się w głowie włączył, dlatego postanowiłem to nagrać, żebyście wiedzieli. Doczepia się do filmów, że coś tam o prawa autorskie, o coś takiego. Praktycznie pod każdym filmem, od soboty mam to non-stop. Boję się, że zabierze mi YouTube jeszcze miniaturki i nie daj Boże jeszcze, że filmy będę miał maksymalnie 10 czy 15 minut i to byłaby lipa. Takiego czegoś nie chcę. No kurczę, myślałem, że będę miał jeden kanał bardzo długo, a tu jednak może się okazać, że niestety nie, no. A jeśli okaże się, że niestety nie, że nic nie przeskoczę tego, że nic z tym problemem nie zrobię, bo się nie będzie dało tak naprawdę zrobić z tym problemem niczego, dam wam link do nowego kanału pod tym właśnie filmem. Na chwilę obecną będę się jeszcze starał i będę kombinował, no tak na marginesie starał. Kombinował będę, żeby utrzymać ten kanał, żeby tu wszystko było ogar tak jak było wcześniej, no. Jeśli nie, dostaniecie linka do nowego kanału właśnie w opisie tego filmu. Trzymajcie kciuki, żebym jednak tutaj pozostał, bo idzie mi coraz lepiej i strasznie mnie to cieszyło, a mam takie lekkie zmartwienie teraz. Pozdro, na razie.